Rozkładaj rzeczy na części. Istnieje romantyczne przekonanie, że źródłem całego zła jest twoje poczucie odrębnego ja. Gdybyś tylko potrafił uświadomić sobie swoje połączenia ze wszystkimi innymi istotami i wszystkimi rzeczami, odczuwając, że wszyscy jesteśmy jednym, wtedy problem by się zakończył. Kiedy przychodzimy do buddyzmu, słyszymy naukę o nie ja, nie ja, nie ja i wydaje się, że on mówi to samo. To pasuje także do neurotycznego problemu, który wielu z nas ma, odkąd zostaliśmy wychowani w przekonaniu, że jesteśmy źli. Gdybyśmy tylko mogli wymazać nasze poczucie ja, wtedy nie mielibyśmy już żadnych problemów. Ale Budda nigdy tego nie nauczał. Nigdy nie powiedział, że źródłem zła jest ja. Chociaż czasami można to usłyszeć, zwłaszcza w kręgach Mahajany. Prawdziwym źródłem zła jest nieuwaga, brak skrupułów. Innymi słowy, nie obchodzi cię rezultat twoich działań. Po prostu robisz to, co chcesz robić. Nie chcesz zastanawiać się nad tym, jakie będą długoterminowe konsekwencje. To jest zupełnie inne źródło zła. To jest nawyk. Cały sens nauczania Buddy polega na tym, że nawyków można się oduczyć. Może istnieć nawyk, z którym bardzo się utożsamiasz i twoje ja wydaje się być bardzo mocno w ten nawyk uwikłane, ale jeśli jest to nieumiejętny nawyk, musisz te rzeczy od siebie oddzielić. Budda nie każe ci pozbywać się swojego ja. On w rzeczywistości zaleca, byś najpierw wyszkolił swoje ja tak, aby było umiejętne. Ale przede wszystkim nie każe ci zbytnio myśleć o ja w ogóle. Mówi, żebyś skupiał się na jakościach, na jakościach umysłu. To tam, jak mówi, znajdziesz rozwiązanie problemu cierpienia. Jak powiedział, gdyby umiejętne jakości umysłu nie mogły być rozwijane, nie nauczałby ludzi, aby rozwijali umiejętne jakości. A gdyby rozwijanie umiejętnych jakości umysłu prowadziło do cierpienia, tak żeby tego nie nauczał. Podobnie z nieumiejętnymi jakościami umysłu. Gdyby było niemożliwe pozbycie się nieumiejętnych jakości, nie uczyłby tego. A gdybyśmy mieli cierpieć z powodu tego, że pozbywamy się nieumiejętnych jakości, on również by tego nie nauczał. Ale właśnie dlatego, że możemy rozwijać umiejętne jakości i porzucać nieumiejętne jakości, i dlatego, że będziemy mieć z tego pożytek, dlatego uczył tych rzeczy.
Zamiast więc próbować pozbyć się swojego ja, zauważ, jakie masz nawyki i spróbuj rozpoznać, czy są umiejętne, czy nie. Jak powiedział Budda, ważnym aspektem mądrości jest widzenie rzeczy jako oddzielnych. Masz nawyki, ale nie musisz się z nimi utożsamiać. Pojawiają się popędy, pojawiają się stare nawyki, ale nie musisz za każdym razem dawać się im ponieść. Możesz się cofnąć i powiedzieć: nie, tym razem tam nie pójdę. Jeśli odkrywasz, że nie możesz się powstrzymać, problemem nie jest twoje poczucie ja. Problemem jest nieumiejętność powstrzymania się. A więc co mówisz do siebie, kiedy nie możesz powstrzymać się od zrobienia czegoś nieumiejętnego? Jakich argumentów używasz wobec siebie, mówiąc, nie potrafię tego zrobić? To są rzeczy, na których musisz się skupić. Będzie tam trochę nieuwagi, trochę braku skrupułów, innymi słowy, nie przejmowania się rezultatami swoich działań. Pojawi się argument, że jesteś zbyt słaby, że nie masz siły, by się powstrzymać. Właśnie dlatego ćwiczymy koncentrację, żeby wzmocnić umysł. Czasami mówisz, nie potrafię wyobrazić sobie siebie idącego tą ścieżką. Ale odkryjesz, że twoje poczucie tego, kim jesteś i co potrafisz zrobić, będzie się zmieniać w miarę, jak będziesz kroczyć tą ścieżką. Skupiasz się znowu nie na swoim ja, ale na konkretnych nawykach, konkretnych jakościach, co powinno być porzucone, co powinno być rozwijane. Rozdzielaj rzeczy w ten sposób, a zadanie stanie się o wiele łatwiejsze. Kiedy mówisz sobie, jestem zły, pamiętaj, że Budda powiedział, iż ten sposób myślenia w ogóle nie jest pomocny. Kiedy mówisz sobie, jestem dobry, to także nie jest pomocne. W końcu, gdybyś naprawdę był dobry, nie cierpiałbyś. Nasz problem polega na tym, że sklejamy rzeczy razem. Skleiliśmy siebie w poczucie ja. To trochę jak keks. Masz te wszystkie kandyzowane owoce w środku, z odrobiną ciasta, które trzyma to wszystko razem i jest to dość obrzydliwe. Nie znam nikogo, kto lubiłby keks. Więc jeśli nie lubisz keksa, rozbierz go na części. Wyjmij kandyzowane owoce, a zostanie trochę ciasta. To ciasto może być w porządku. Możesz je zjeść. Nie wyrzucaj wszystkiego.
Musisz zobaczyć, że w twoim umyśle istnieją pojedyncze jakości i pojedyncze zdarzenia umysłowe i nie wszystkie z nich są złe, ale czasami sposób, w jaki je sklejasz, sprawia, że stają się złe. Dlatego Budda mówił, żeby rzeczy rozkładać na części. Jest fragment, w którym pyta czcigodnego Sariputtę, co znaczy zgłębić Dhammę. Sariputta przez chwilę milczy. Wtedy Budda pyta go, czy widziałeś, że to powstało? I wtedy Sariputta rozpoczyna całkiem długie wyjaśnienie o widzeniu rzeczy tak, jak powstały, jako pojedynczych zdarzeń w umyśle, pojedynczych nawyków, pojedynczych jakości w umyśle. Widzisz, że mają one swój pokarm, coś, co je karmi. Jest jakiś urok w tym pokarmie i dlatego te jakości trwają. Ale jeśli nauczysz się nabierać trochę beznamiętności wobec tego uroku, one opadną. Przesłanie tutaj jest oczywiście takie, że to ty sprawiasz, że te rzeczy się dzieją, a potem na nie narzekasz. Nie widzisz, że sam je wywołujesz. A nawet jeśli widzisz, mówisz sobie, nie potrafię wymyślić żadnego innego sposobu, żeby to zrobić. Dlatego wiele naszych uzależnień jest zasadniczo porażką wyobraźni. Nie potrafimy wymyślić żadnego innego sposobu działania w danej sytuacji, więc po prostu idziemy za naszym starym, nawykowym sposobem reagowania. Częścią medytacji, jak powiedział Budda, jest nauczenie się, jak zapobiegać powstawaniu nieumiejętnych jakości. To znaczy, że musisz zaangażować się w pewne przewidywanie. Myślisz o tym, co może wydarzyć się jutro, o tym, gdzie zwykle wciskają twoje guziki. I starasz się wymyślić sposoby, aby nie pozwolić na to, by zostały wciśnięte. Jeśli ludzie mówią rzeczy, które zwykle by cię wyprowadziły z równowagi, musisz zapytać siebie, dlaczego pozwalam sobie być niewolnikiem tego, co oni mówią? Czy mogę się z tego wyłamać? Pomyśl o niektórych sposobach myślenia, które Budda zalecał. To jeden z powodów, dla których tak ważne jest, że mamy sutty. Wielu ludzi studiuje Abhidhammę. To są tylko listy terminów i listy tego, jak X powoduje Y, a Y powoduje Z, ale bez całej mądrości, która jest w suttach, gdzie Budda mówi, w taki sposób powinieneś ze sobą rozmawiać. W taki sposób powinieneś utrzymywać w umyśle pewne analogie czy postrzegania. W taki sposób powinieneś oddychać. To są instrukcje, które są naprawdę użyteczne.
Więc pomyśl o tym, jak oddychasz. Pomyśl o tym, jak do siebie mówisz. Pomyśl o obrazach, które utrzymujesz w umyśle. Powiedz sobie, mogę zrobić to inaczej. Jeśli to powoduje cierpienie, nie muszę tego dalej robić. Budda daje ci przykłady po to, by poszerzyć twoją wyobraźnię, więc skorzystaj z nich. Kiedy rozkładasz rzeczy na części w ten sposób, wtedy problem ja także się rozpada. W trakcie tego odkrywasz, że twoje poczucie jaźni ma pewne zastosowania. W końcu, jeśli jesteś naprawdę mądrym ja, będziesz myślał o konsekwencjach. Mówi się, że to zdrowa funkcja ego, przewidywanie, jakie będą rezultaty twoich działań i troska o unikanie szkody. Tego rodzaju ja jest czymś, co faktycznie chcesz wzmacniać. Ale jeśli nie lubisz myśleć w kategoriach ja, po prostu naucz się rozwijać nawyk myślenia o konsekwencjach swoich działań, troski o konsekwencje swoich działań. Mów sobie, nie chcę powodować cierpienia. Co mogę zrobić? To jest pytanie, co mogę zrobić, a nie, jak mogę pozbyć się mojego ja? Jak mogę być bardziej uważny? Jak mogę nauczyć się na tyle przejmować konsekwencjami swoich działań, żebym mógł zmienić swoje nawyki? W ten sposób uczysz się, jak nie cierpieć. Cała kwestia jaźni zostaje odsunięta na dalszy plan. Nasza zachodnia tendencja polega na tym, że chcemy od razu dotrzeć do sedna sprawy, nie bawić się w wiele mniejszych rzeczy. Myślimy, że nie ja jest najwyższym nauczaniem, więc chcemy od razu wspiąć się na sam szczyt. Miałem kiedyś sen, bardzo wcześnie w mojej praktyce. Było wielkie muzeum, miało wiele pięter. Można było wejść głównymi drzwiami i iść po schodach. Ale była także drabina oparta o bok budynku, prowadząca prosto na najwyższe piętro. Powiedziałem sobie, chcę wejść po drabinie. Ale kiedy wspinałem się po drabinie, drabina zaczęła się przewracać. Wtedy się obudziłem. Zrozumiałem przesłanie snu. Nie wejdziesz od razu prosto na szczyt. Musisz popracować nad fundamentami. Wchodź kolejnymi piętrami, jedno po drugim. Miej trochę cierpliwości. I miej trochę wytrwałości.
W ten sam sposób, chociaż słyszymy, że ostateczną rzeczą, która stoi między tobą a przebudzeniem, jest twoje poczucie ja. Chcemy udać się tam od razu. Ale nie możesz tak zrobić. Ta drabina się przewróci. Potrzebujesz zdrowego poczucia jaźni, aby wejść na wyższe poziomy, a to wymaga przejścia przez wszystkie etapy praktyki. To wszystko sprowadza się do rozwijania umiejętnych nawyków. Nawyków, które mówią, cokolwiek trzeba zrobić, jestem gotów to zrobić. Jestem pewien, że potrafię to zrobić. I wiem, że skorzystam na rezultatach. To jest bardzo szczupłe poczucie jaźni, tak szczupłe, że nawet nie musisz myśleć o nim jako o jaźni. Myśl po prostu o motywacji, że dobrze jest być umiejętnym. Dobrze jest myśleć o konsekwencjach swoich działań. A potem motywuj się, żeby chcieć zrobić to jak najlepiej. Kiedy skupiasz się na poszczególnych problemach, ten wielki problem zostaje rozwiązany. A więc, chociaż teksty nie mówią o problemach w kuchni, o tym, kto z kim się dogaduje, a kto z kim się nie dogaduje, uczenie się rozwiązywania takich problemów jest częścią ścieżki. Rozwijanie właściwego nastawienia, tak abyś nie dawał się wciągać w mnóstwo zbędnych kłótni czy zbędnych pogawędek, może nie wydawać się wielką sprawą. Ale znowu, praca nad małymi rzeczami daje ci praktykę, dzięki której możesz umiejętnie pracować z rzeczami wielkimi. Więc bądź gotów rozkładać rzeczy na części. W końcu każdy wielki problem jest w ten sposób rozwiązywany. Rozbij go na małe problemy. Te możesz opanować.